Spotkanie z uśmiechem z politykiem, czy to możliwe? Będziemy robili wszystko, aby było wesoło, bo nazwisko do polityki dobre, Marek Wesoły. Kandydat na prezydenta Rudy Śląskiej, spotykamy się na Śląsku. Pyrsk czy dzień dobry?
Szczęść Boże na Śląsku się godo, tak, tak powiem szczerze.
O! Jak to w branży górniczej. Ja też pamiętam, bo mój ojciec również pracował na kopalni, a ty cały czas jesteś związany z tym ruchem górniczym.
Tak jest. Jestem, tak, tak, jestem związany w sensie takim, że dzisiaj Śląsk i kopalnie to nadal ciągle jeden organizm i, i próbujemy tego bronić w jakimś sensie. Ja też to próbowałem robić w ministerstwie, ale, ale tu dla Ślązaków nie tylko samo to górnictwo, ale wszystko co wokół tego, tradycje, wszystkie te sprawy to są dzisiaj no, mega ważne na Śląsku jeszcze i nie wolno o tym zapominać.
Aha. Na Śląsku kiedyś się godało za dwoje, a nawet za troje, kiedy był szacunek. Ja przepraszam, bo zacząłem po imieniu, a jestem trochę młodszy.
Właśnie, absolutnie, Adam, jak najbardziej będzie się nam lepiej, lepiej rozmawiać, godać. W końcu są my stąd, także myślę, że myślę, że okej.
Powiedz, ta kampania, to wszystko, co się wokół dzieje polityki, ona pokazuje fajne, ciekawe oblicze. Ja śledzę twoje media społecznościowe, bardzo mi się podobało, jak chcesz wrócić do formy, zrzucić trochę brzucha. Też jestem na tym etapie. Umówmy się, że dżentelmeni o wadze nie rozmawiają, ale to całkiem fajne jest spojrzenie. Czy ty myślisz, że brakuje nam takiego amerykańskiego luzu w tych wszystkich politycznych wydarzeniach, że kiedy patrzymy na mainstreamowe media, to polityk zawsze siedzi wyprostowany i odpowiada sztucznie, jakoś tak dziwnie. Nie brakuje ci takiego amerykańskiego luzu, jak się patrzy na różne wydarzenia zza oceanu, że powinniśmy być tymi politykami bliższymi? Wy powinniście być bliżej nas.
Ja bym to może trochę obrócił, bo to może nie tyle, że brakuje amerykańskiego luzu, choć masz rację, ale myśmy trosze, troszeczkę tą politykę zepsuli, w sensie mhm. również mediów, czyli robimy z tego takie, wiesz, napinamy się w tych telewizjach, te dyskusje, e, pompujemy się do tych dyskusji, gdzieś tam szukamy przeciwnika, przecież chyba nie do końca o to chodzi, Adam, bo to, bo to my przecież dyskutujemy o sprawach ludzi, raczej powinniśmy dyskutować, aniżeli się kłócić, aniżeli się napinać. Raczej powinniśmy szukać u siebie tego, co nas zbliża, a nie tego, co, co nas dzieli. Wydaje się, że, że to sami trochę popsuliśmy również, jeśli chodzi o, to, o ten dialog publiczny, o tą, o tą, o ten, o tą debatę publiczną. Trzeba to od, jakby odczarowywać, mi się wydaje, bo naprawdę zmierzamy w złym kierunku, jeśli chodzi o, o, o przedstawianie społeczeństwu polityków i polityki.
Aha.
A przecież nie da się budować silnego, mocnego narodu, czy też samorządu bez mądrych polityków, którzy to będą ogarniać i obniżanie ich rangi poprzez właśnie takie jest, jest głupie po prostu i wydaje mi się, że nie powinniśmy tego robić i dokładnie tak jak ty mówisz, bliżej ludzi, normalnie, żeby człowiek czuł, że to ten człowiek, którego tam reprezentuje, to jest nie jakiś odpalony, odlecany nie wiadomo skąd polityk, tylko sąsiad jego, tak, jakiś jego kolega mieszka blisko i tak dalej, więc jakby myślę, że to tego nam brakuje.
Aha. Aha. A to nie jest trochę tak, że będąc posłem, ministrem, paradoksalnie społeczeństwo odbiera cię nieco dalej.
Że masz no, bardzo duże doświadczenie na różnych szczeblach, spotykałeś się z różnymi ludźmi, ale dla człowieka teraz jesteś, o, to już jest ten człowiek, który w Warszawie coś znaczył i coraz dalej od Rudy Śląskiej. Nie jest tak, że osoba, która robi karierę tam w Warszawie, cudzysłów, niestety w obrazie społecznym, po drugiej stronie ekranu, buduje jakąś barierę, a tak być nie powinno.
Myślę, że jest tak ze względu na to, że ludzie tak to odbierają i bardzo ważne jest tutaj, żeby właśnie osoby, które idą do polityki, pamiętały o tym, że nie wolno do tego dopuścić. To znaczy trzeba pilnować tego, że, żeby ludzie cię tak właśnie nie odbierali, bo widzisz, co się dzieje na scenie politycznej.
A?
Dzisiaj jakbyś popatrzył na ranking popularności polityków, to szybciej znajdziesz te, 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 te rankingi, które mówią, kogo nie lubimy, niż ewentualnie kto tam nam się podoba, kto jest jakimś liderem naszym, z kogo jesteśmy dumni i tak dalej.
Tak, tak. Szukamy wad, tak? Zamiast tego uśmiechu.
Więc, ra, więc raczej szukamy tych takich rzeczy i teraz popatrz, jakie to jest przewrotne, tak?
<laughs>
W rzeczywistości, tak jak powiedziałem, no nawet po, jakby ja patrzę na to przez pryzmat zwykłego mieszkańca Polski, obywatela, no przecież ludzie, których wybieramy, powinniśmy jakby ich bronić, wiesz, być dumni, oni nas reprezentują i tak dalej. A zobacz, co się dzieje u nas w kraju. To jest odwrócone do góry nogami. Nie chcę tego, żeby tak było. Uważam, że powinniśmy to odkręcać. Zawsze będzie spór. Co do tego nie ma, nie ma żadnego, żadnej dyskusji. Spór będzie. Niech on będzie po prostu taki jak, powiem tak trochę po śląsku, niech on będzie taki jak u nas.
No.
My się czasami siedniemy przy stole i powadzymy, ale jakaś tam na koniec jednak jak wychodzimy, to mamy takie poczucie, ale kurde, nie możemy przesadzić tej, tej dyskusji, żeby my jutro normalnie do roboty mogli razem iść, nie?
Aha. Ja już wiem, gdzie warto cię spotkać. Pub Druid? Coś takiego w Rudzie Śląskiej jest?
Jest rój, jest rój, jest, jak najbardziej.
No to, a, a czemuś chłopie tam mnie nie zaprosił? <laughs>
<laughs> Powiem ci, że nie wiem, jakby się to sprzedało, jakby my przy piwie siedzieli. <laughs>
Nie wiem, co na to twoja żona i moja, które tu pozdrawiamy bardzo.
Tak jest, tak jest.
Jednak jesteśmy w robocie. Natomiast wiem, że są takie miejsca na mapie Rudy Śląskiej i o tym też będziemy tutaj rozmawiali, bo kiedy widziałem taki fajny film, jak pokazujesz pewne etapy życia, to Ślązacy mają to do siebie. Ja też przyjechałem na to nagranie do Katowic, kupę czasu tu spędziłem i z łezką w oku się jeździ po Śląsku i wspomina takie fajne, dobre, serdeczne momenty.
Bo Śląsk jest serdeczny i przepraszam, że tak będę wtrącał, właśnie z, będę przechodził z tego języka polskiego, który i tak u mnie jakby jest, wszyscy mówią, i tak cię słychać, że jesteś ze Śląska.
Ale to fajne, to jest fajne.
No tak, bo mam akcent. Ja będę przechodził w tej dyskusji. Ja mam coś takiego i się łapię też w Warszawie, tak mam. Jak z chłopakami rozmawiam z, całej, z innych stron Polski, to się łapię na tym, że jak wchodzą emocje, to zaczynam po śląsku gadać, więc widocznie to jest takie bardziej, bardzo szczere i to, i to wtedy, to, to wtedy wchodzi. Także myślę, że to się tu też będzie pojawiać, ale, ale to doda uroku naszym, naszym rozmowom, naszej godce.
Mosz to synek w sercu. To była pierwsza część, a w mediach społecznościowych znajdziecie kolejne, bo to wesoły i ciekawy gość, tak myślę i taka jest moja opinia, a wy się też o tym przekonujecie.
Powiedz, lepiej poradzisz pogodać, czy lepiej w języku literackim? Jak reagują w Sejmie, przy Wiejskiej albo podczas spotkań? Bo jak ja pojechałem, to czasami jak coś żech pogodą po śląsku, to wszyscy pozytywnie byli zaskoczeni, że to fajne. Kiedyś to było obciachowe. W szkołach mówiono, ucz się chłopie języka literackiego. A teraz jest ta moda na regionalizm. Ty jesteś dumny z tego, że cię słychać, że jesteś Ślązakiem? No bo cię słychać.
Ja jestem, ja jestem dumny. Ja, i to, i to powiem to po śląsku. Jeżech dumny i jakby nie uciekam od tego. E, uważam, że ta nasza godka śląsko to jest pewna spuścizna, tradycja. Nie do końca się zgadzam, zgadzam, ale może kiedyś o tym pogadamy w kolejnych odcinkach. Nie do końca się zgadzam z tą narracją e, e, autonomistów i nie pasuje mi to, e, bo jednak ja jest przede wszystkim Polakiem jestem i tutaj, tutaj mieszkam na Śląsku Polskim i, i moi dziadowie tutaj e, walczyli również o tą polskość, e, ale nie zapominam o tym, że Śląsk ma swoje tradycje i godka, gwara, czy też jak to teraz chcą język regionalny, on musi zostać w jakimś sensie ochroniony. Musi zostać ochroniony, bo może go jutro zabraknąć.
Mhm.
Mogą, mogą go jutro nie mieć. To jest pewnego rodzaju wartość, której trzeba też bronić i ja bardziej tutaj patrzę na ten aspekt. Ale to tak jak mówię, pogadamy, pogadamy może przy innej okazji o tym.
Jak orkiestra górnicza daje dobry rytm, to serce bije mocniej?
Orkiestry górnicze to jest coś takiego fajnego u nas. Już to odeszły te tradycje na Śląsku były, pamiętaliśmy jak te orkiestry górnicze rano w Barbórkę przez te osiedla szły od szóstej rano, słuchaj, jak to brzmiało, wszyscy wiedzieli, że tak, tak, Ruda, wiesz, myśmy mieli, w Rudzie było siedem kopalni, słuchaj, więc jakby to, to było bardzo, to już troszeczkę odchodzi, ale to było fajne.
No. Nikiszowiec, Halemba, Nikiszowiec, w tych, w tych miejscach.
To było, to było właśnie coś takiego, co tutaj e, dawało tą tożsamość, taką tą, tą tradycyjność tego regionu. I tak jak mówię, no to ta tradycyjność, to za tą tradycyjnością nie stoi, nie stoi tylko nasza godka. Za tą tradycyjnością stoją wartości, stoi nasze przywiązanie do, do, wiesz, do dobrosąsiedztwa, do takiego wzajemnego szacunku, do pracy, szacunek do roboty. Stoi też w jakimś sensie wiara, bo na Śląsku to zawsze było związane. Myśmy tu mocno stoi.
A ty miałeś bardzo blisko do kościoła, prawda?
Tak, ja zawsze, ja zawsze przez ulicę jakoś tak.
<laughs> Tu była twoja kamienica, a tu był kościół. Ja się przygotowałem, sprawdziłem cię.
Tak, i powiem ci...
Trochę jak C B A, C B S i tak dalej. Dobry, dobry dziennikarz, wybacz, robi taki research.
Ja rozumiem.
Podzwoniłem po twoich kolegach i podobno, że widziałeś bardzo dobrze, co się dzieje po drugiej stronie drogi, a tam był kościół i nawet chyba ministrantem byłeś.
Byłem ministrantem bardzo długo, zresztą nie tylko ministrantem, potem jakiś taki ruch oazowy, to było bardzo popularne, były czasy też tych zmian w Polsce. Aha. I powiem Ci szczerze, że ten okres tego zaangażowania młodzieżowego też mi da, jakby wyznaczył ścieżki w życiu i on jakby mocno wpłynął na mnie, to znaczy pokazał mi, że to, ta działalność społeczna, oprócz tego, co robisz zawodowo, oprócz tego, gdzie szukasz pieniędzy, działalność społeczna jest ważna i ona jakby gdzieś tam mi wtedy już weszła w serce, robiło się coś bez pieniędzy, raczej z entuzjazmu. Ja trochę przyniosłem ten entuzjazm z tej młodości, gdzie tam starałem się zmieniać rzeczywistość wokół siebie, powiem szczerze, bo ja chciałem, żeby się wokół mnie coś zmieniało, żeby było coś na lepsze. To się potem poszerzało, stąd się znalazłem w samorządzie i później dalej w polityce.
To, że jest się w Warszawie na wysokich stanowiskach wiceministra, wiceministra czy też posła, polityka, to też się robi dla ludzi tutaj, prawda? Bo to oni cię wybierają. Ty masz taką świadomość tego, że to oni patrzą na ciebie, że to oni cię dopingują. Czułeś takie wsparcie? Czujesz takie wsparcie? Że to nie jest tak, że tylko ci w Warszawie patrzą na to i dopingują, ale przede wszystkim ci, którzy są twoimi ambasadorami tutaj?
Wiesz co, nie zastanawiałem się nad tym, czy czuję, czy...
Że ci Ślązacy na ciebie liczą, o to mi chodzi.
Nie zastanawiałem się nad tym, czy czuję to wsparcie. Ja mam takie poczucie, że jestem stąd i powinienem, powinienem też zadbać o ten region i o ludzi, którzy wokół mnie żyją. Bardziej mam takie poczucie, może to jest złe, ale, ale wiesz, odpowiadasz za, za przyszłość swoich dzieci, za sąsiadów, znajomych, kolegów, przecież z nimi się spotykasz. Oni cię trochę z tego rozliczają na co dzień. Pytają, a dlaczego tak, a dlaczego nie tak, a dlaczego robisz to, a dlaczego robisz tamto. Później gdzieś
Częściej klepią po ramieniu, czy częściej rozliczają?
E, częściej, częściej myślę rozliczają. I są też pytania trudne, ale to jest dobre. Ja się z tego cieszę. Tu nie chodzi o to, żeby być klepanym po ramieniu, bo nie po to jesteśmy w polityce. Moja żona zawsze mi mówi, kurczę, ty ciągle ty więcej w tej polityce <laughs> poświęcasz niż, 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 domo, niż tym, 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 wiesz, tym, tym rodzinnym sprawom i tak dalej. To tak nie jest, bo zawsze ja łączyłem zawodowe życie z tym życiem społecznym i połączenie tych dwóch spraw powodowało, że ci, że ci ten czasu, tego czasu poświęcałeś dużo Aha. na rzeczy zewnętrzne.
Powiedz, to trudne żyć na dwa domy. Żona pewnie ma pretensje, jak wsiadasz w samochód. Ty nie mieszkałeś w Warszawie, ty pomieszkujesz, prawda?
Pomieszkuję, tak. Żona, no wiadomo, że, że nasze rodziny, małżonki, kiedy wiesz, masz trochę roboty takiej, że jesteś poza domem, praktycznie jak byłem ministrem, co, to co tydzień na dwa, trzy dni musiałem być poza domem. Poza tym weekendy, które też wbrew pozorom dla polityka są takimi dniami, kiedy pracujesz. To jest trudne dla naszych rodzin. Ja w ogóle jakby mam, szanuję to, że moja żona, moje dzieci jakby chcą mieć tą dozę prywatności, ja jestem osobą publiczną, a oni jakby wspierając mnie niekoniecznie do końca chcą uczestniczyć w tym publicznym moim życiu. Ja to rozumiem, szanuję, bo ja sam widzę po sobie, jak to, ja już troszeczkę się przyzwyczaiłem, mam grubą skórę, jak się to mówi, ale rodzina ciągle przeżywa, przeżywa to, co o tobie piszą, to, co twoje wywiady, to, co mówisz, twoje pomyłki, to wszystko przeżywają, wiesz, na zasadzie, że się martwią, że się starają. No i bardzo przeżywają rodziny hejt. Powiem ci, nie każdy to potrafi, potrafi znieść. Ja jestem właśnie dlatego też w tej kampanii mocno zacząłem od tego, żeby unikać hejtu. Tutaj wspieram wszystkich kandydatów, bo hejt to głównie nie uderza w tych polityków, w te osoby, które są hejtowane, tylko w ich bliskich, które, tak powiem szczerze, no niekoniecznie są na to przygotowane. Także tu absolutnie staram się, staram się, ale żona wspiera, dzieci wspierają. Tak myślę po śląsku, domowo, domowo.
Pozdrawiamy ich serdecznie, słuchajcie. Pozdrawiamy nie tylko rodzinę, ale tych, którzy są też z nami w mediach społecznościowych. Możecie udostępniać dalej, a takie ciekawostki będą płynęły z tego kanału intensywnie.